Witam Państwa bardzo serdecznie na kanale Kryminalne Szepty. Przedwczoraj wrzuciłem materiał, w którym opowiadałem o Natalii z Gortatowa. Kobieta zaginęła bez śladu. Ostatnią osobą, z którą się kontaktowała, była jej siostra. Niestety dziewiętnastego czerwca odnaleziono kobietę martwą. Ciało znaleziono w jednym z kompleksów w lesie. Nie jest dokładnie podane gdzie. Były jakieś zdjęcia poglądowe w internecie, ale czy to jest faktyczne miejsce, gdzie znaleziono kobietę, tego nie wiemy. Ale z dzisiejszych informacji na pewno wiemy już jedno. Kobieta została uduszona przez własnego męża. Dzisiaj została przeprowadzona sekcja zwłok pokrzywdzonej. Kobieta została uduszona. Biegły we wstępnej opinii stwierdził, że zmarła śmiercią nagłą, gwałtowną, na skutek zagardlenia w mechanizmie zadławienia poprzez bezpośredni nacisk na szyję. Powiedział w czwartek na konferencji prasowej rzecznik prasowy Prokuratury Okręgowej w Poznaniu prokurator Łukasz Wawrzyniak. Dodał, że opinia biegłych, a także inne dotychczas zgromadzone w tej sprawie dowody pozwoliły dzisiaj przedstawić zarzut mężowi pokrzywdzonej. Jest to zarzut zabójstwa z zamiarem bezpośrednim. Prokurator poinformował, że podejrzany sześćdziesięcioletni Adam R. przyznał się do dokonania zabójstwa i złożył obszerne wyjaśnienia. No i jeśli chodzi o nas, słuchaczy, jeśli chodzi o wszystkich internautów, to niestety nic więcej na ten moment się nie dowiemy i podejrzewam, że już raczej tak to zostanie. Jedyna opcja, żeby dowiedzieć się, jak wyglądał cały przebieg tego okropnego zdarzenia, to dostanie się po latach do akt tego mężczyzny. Troszkę informacji znalazłem jeszcze na innej stronie, mianowicie na W P kropka P L. Tutaj możemy dowiedzieć się, że para pokłóciła się w kuchni. sześćdziesięciolatek przyznał się też, że w trakcie kłótni uderzył żonę w twarz. Do awantury doszło prawdopodobnie po tym, jak kobieta wróciła po spotkaniu od nowego partnera. Wszystko w obecności dziesięcioletniego synka, który w tym czasie spał. Dziennikarze Faktu próbowali ustalić, kto teraz zaopiekuje się chłopcem. Okazuje się, że gdy trzydziestodziewięciolatka zaginęła, do Gortatowa przyjechała jej mama, a także siostra. Dziecko znajduje się pod opieką rodziny zamordowanej kobiety. Nie dzieje się nic złego, jest bezpieczne, przekazał w rozmowie z Faktem Łukasz Wawrzyniak, rzecznik prasowy Prokuratury Okręgowej w Poznaniu. Czy akurat takie wydarzenia na pewno działy się tej, tego feralnego dnia? No, tego nie wiemy. Różne media potrafią czasami podkoloryzować albo dodać coś od siebie, także zostawmy to tak, jak jest. Najgorsze w tym wszystkim jest to, że dziecko, dziesięcioletnie dziecko straciło w tym momencie oboje rodziców.
Matkę nigdy już nie odzyska, a ojca podejrzewam, że nawet nie będzie chciał znać. Z drugiej strony kobieta zdradzała mężczyznę, ale czy nie pomyślał o tym, żeby zostawić ją, odejść? Wszystko dla tego dziesięcioletniego chłopaka, który no niestety będzie miał traumę do końca życia. Sami widzicie, jak okropnie potrafi zaślepić zazdrość i do czego potrafi doprowadzić. Czasami warto jednak odpuścić, aby nie doprowadzić do tragedii. Mimo tej całej tragedii mam nadzieję, że chłopak będzie miał dobrze, zostanie prawdopodobnie u siostry i uda się wyleczyć po prostu tą traumę. Coś nieprawdopodobnego. I zawsze powtarzam, że u nas wycofanie kary śmierci to był jeden z największych błędów po transformacji.